O Boże. O Boże. Bieg, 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 szybciej, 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 szybciej! Szybciej! Sprint! Szybciej, szybciej! Nie będzie patelni! Szybciej patelnię! Więcej! Brać, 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 przydadzą się! Jeszcze więcej, więcej, nie ma! Już, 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 nie ma, nie ma. Już patelni nie ma. O, mamy na handel. Mamy na handel patelnię, nie ma już patelni. Gdzie pan tyle będzie robił o tych patelniach, co? Już po wszystkim.
Ja nie wiedziałam, że wszyscy po patelni lecą.
Już po wszystkim.
Ja nie chcę patelni.
Nie ma. Nie ma.
Nie, powyrywają, pozabijają.
Panie. Leszek, chodź. Naraz.
Niech pani mi nie zabiera. No dlaczego pani mi zabiera, no?
No gdzie? Gdzie mam rękę? Dlaczego pani tyle kupuje?
Jak to tyle? No dwie patelnie mam, to tyle?
Nie ma nic.
To nie jest garnek.
Nie ma.
To, co nie sprzedali przez rok, to nie pchają. Po 60 zł.
Bardzo dobrze, że pan zrobił.
Nagrywam, wie pani, ten dziki tłum.
Pan nagrywa ten towar, który jest niesprzedany, to teraz wyrzucony po trzy patelnie. I taki szum zrobili.
Dziki tłum.
To nie jest dostawa żadna.
No.
To jest taka przecena brakowa.
Przepraszam. Przepraszam. Ja tu już tylko to wezmę. Już nic więcej.
Mam nadzieję, że żyje.
Patrz, pan to taki, to gdzieś tam.